Szósta edycja Pingla Cup w Grodzisku Mazowieckim, a moimi gośćmi są Alan Proniewski i dziadek Alana, pan Andrzej. Alan, opowiedz mi, skąd przyjechałeś?
Z Moszczenicy.
Z Moszczenicy. A Moszczenica to koło jakiego większego miasta jest? Bo ja nie bardzo się orientuję.
Nie wiem.
W Piotrkowie Trybunalskim.
A, niedaleko Piotrkowa Trybunalskiego, to wcale nie tak daleko od Grodziska. Alan, opowiedz mi, ile masz lat?
8.
8 lat, a czy to jest to twój pierwszy turniej ogólnopolski?
Czy mój pierwszy turniej ogólnie?
Ogólnopolski, taki, gdzie z całego kraju się wszyscy zjeżdżają. Czy już grałeś może na jakimś turnieju Grand Prix?
Grałem już kilka turniejów.
Już grałeś, czy to już jesteś takim doświadczonym zawodnikiem? To jak długo trenujesz już, pamiętasz?
Z 2 lata.
2 lata, o, no to już pewnie masz świetny backhand i forehand. A jak myślisz, co masz lepszego, backhand czy forehand właśnie?
Myślę, że forehand.
Forehand, czyli to tak jak mistrz świata, Ma Long też ma taki lepszy forehand, nie? Dużo gra forehandem i zdobywa punktów. A znasz jakiegoś takiego zawodnika właśnie, który z czołówki kraju, czy który z czołówki świata, którego lubisz oglądać gdzieś na YouTubie, czy może na żywo gdzieś jeździsz na mecze?
Nie.
Nie masz jeszcze? To popatrz sobie na takich zawodników z czołówki Europy, jak na przykład Timo Boll, czy Owczarow, czy na przykład Pitchford, czy też zawodników z czołówki świata, jak Ma Long, jak Xu Xin, jak Harimoto z Japonii na przykład, to też można popatrzeć, jak grają. A grasz prawą czy lewą ręką?
Prawą.
Prawą ręką, czyli jak mistrz świata obecnie i mistrz olimpijski. Panie Andrzeju, proszę mi powiedzieć, pan dzisiaj przyjechał z Alanem. Czy pan również grał kiedyś w tenisa stołowego?
Nie, niestety nie.
Nigdy pan nie grał? Nigdy pan nawet nie próbował?
Nie, prowadzę zajęcia też z dzieciakami, ale to takie ogólnorozwojówki.
A, czy jest pan nauczycielem?
Nie, nie, nie.
Lubi pan po prostu sport?
Tak, lubię po prostu sport, tak. Tak.
To jaki sport pan szczególnie sobie upodobał?
No ten tenis stołowy, no to jest...
A, czyli prowadzi pan też zajęcia z tenisa stołowego.
Też prowadzę zajęcia z tenisa, tak.
To świetnie. A jak to się stało, że akurat wybrał pan tenis stołowy?
To córka moja mnie namówiła, tak? Ja byłem trenerem piłki nożnej. Córka 30 lat temu namówiła mnie do grania w tenisa stołowego.
No proszę, czyli już 30 lat trwa ta przygoda, tak? I jeszcze się panu nie znudziło? <laughs> No właśnie, ten tenis stołowy to jest tak, że jak już wciągnie człowieka, to już po prostu po szyję, już po grzywkę, prawda? A jak liczną ma pan grupę?
Prowadzimy dwa jakby takie kluby. Jeden to mój syn prowadzi w Moszczenicy, a ja prowadzę taki malutki klubik w Szynczycach, obok.
I Jak pan sądzi w dzisiejszych czasach, jakie są sposoby, żeby zachęcić, my też szukamy dzieci, żeby zachęcić do gry w tenisa stołowego? Ma pan jakieś swoje triki?
Mam swoje triki, jakieś doświadczenie przez tyle lat zdobyłem. Ja myślę, że trzeba być takim otwartym człowiekiem na dzieciaków przede wszystkim. To też mobilizuje ich do tego, żeby i pokazywać im takie turnieje właśnie, tak jak u pana. Świetne rzeczy. Przyjeżdżać, pokazywać im, niech oglądają, na pewno się zachęcą.
Będziemy o tym pamiętać. Dziękuję za wskazówki. Alan, a masz takiego u siebie w klubie jakiegoś kolegę na przykład, czy koleżankę, z którą najbardziej lubisz trenować?
Mam dwóch kolegów.
A jak mają na imię?
Andrzej Mikołaj.
A może pozdrowisz ich i pomachasz im do kamery?
Mhm.
Pozdrawiamy, tak? Pozdrawiamy kolegów, Alana.
Mikołaj ze mną dzisiaj przyjechał na zawody i gra teraz.
A Mikołaj teraz gra, no to też za jakiś czas zaprosimy tutaj też i Mikołaja. Alan, panie Andrzeju, bardzo dziękuję za rozmowę. Życzę wam takich udanego turnieju przede wszystkim, udanych akcji, udanych gier, natomiast też powodzenia w prowadzeniu zajęć, żeby coraz więcej chętnych grało u was w waszym rodzimym klubie w tenisa stołowego. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękujemy wielkie, panie Tomeczku, dziękujemy. Dzięki.